Pamiętacie, co babcia zawsze powtarzała? Jak boli brzuszek, to liść laurowy na ratunek. I miała rację, bo ten niepozorny listek to prawdziwy skarb. Liść laurowy działa przeciwzapalnie i wspaniale wspomaga trawienie. Pomaga też, gdy dokuczają wzdęcia czy kolki. To taka naturalna ulga dla naszego brzucha. Przygotowanie jest dziecinnie proste. Wystarczy wrzucić dwa, trzy listki do gorącej wody i parzyć przez dziesięć minut. I gotowe. Można pić po posiłku albo wtedy, gdy poczujemy, że brzuch potrzebuje wsparcia. Co więcej, napar z liścia laurowego działa też uspokajająco. Idealny na te bardziej stresujące dni. To naprawdę tanie, naturalne i skuteczne rozwiązanie. Prawdziwe babcine złoto, które każdy z nas ma na kuchennej półce. Spróbujcie sami.